Mam nadzieję, że będę widzialny i słyszalny na tej transmisji na żywo. Później ją zakończę, wchodząc tam, tam gdzie jesteśmy. A jesteśmy dzisiaj w Eforie Nord, nieopodal Konstanca. Przyjechaliśmy tym razem z Karimem. No i po prostu tutaj jesteśmy. O, teraz widzę, że wyszło powiadomienie, także cieszę się. Piszcie wasze komentarze, skąd oglądacie. Jest to dla mnie zawsze fajna i ciekawa informacja. Stanąłem sobie pod latarnią, bynajmniej jakkolwiek to brzmi, ale stoję, tak żeby mnie było widać, bo jest ciemno już. Już mamy godzinę, nie wiem którą, koło dwudziestej chyba tak jest, tak mi się coś wydaje. No i chwilę chciałem do was tak ponadawać, odewać, odezwać się. Monachium, super, wow. Patrzcie się, jak to jest, że w Monachium nawet jestem oglądany. Bardzo się cieszę i dziękuję. E, za chwilę przejdę gdzieś do tytułu tego żywca, bo chciałem tak parę słów o tym też wspomnieć. Mm, ale co, najpierw powiem wam jeszcze tak, przypomnę. Eforie Nord. Jesteśmy w takiej miejscowości. Mm, byliśmy teraz na plaży, e, trochę się pokąpać. Morze jest takie ciepłe tutaj, że po prostu, no, ja już bym nie chciał, żeby było cieplejsze. Polska, super Gosia. Mm, dziękuję. Mm, ale to wszystko pokażę na kanale rodzinnym, tam takie podróże filmuję i tak dalej. Dzisiaj co? Tutaj jesteśmy. Wyszedłem specjalnie, bo tam jest dużo ludzi teraz na tym, na, na, na ogrodzie, no i nie chcę im też tak tam przeszkadzać. Też się będą patrzeć dziwnie, co ja robię i, i gdzie ja nadaję. Eee, nie wiem, no, będą rozkojarzeni, tak, czołem rodacy kamraci, czołem e, Paweł. I ten. Dobra, temat taki krótki, co chciałem dzisiaj tutaj wam powiedzieć, bo wszechmocni złoczyńcy, o czym ja to mm, dzisiaj zatytułowałem ten dzisiejszy żywiec. Otóż chodzi mi o jeden z, jeden z tych takich bardziej, bardziej słusznych narodów, jakim jest Izrael, który znowu zaatakował państwo suwerenne, tym razem Syrię. I chciałem się do tego też w parę, parę, paru słowach po prostu odnieść, że jak ja to wszystko obserwuję, jak ja na to patrzę, to po prostu więcej niż scyzoryk w kieszeni się otwiera, bo ja nie wiem, skąd jest takie przyzwolenie, znaczy jest, no skąd jest, no wiadomo skąd jest, ze Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Oni to też w pewnym sensie sponsorują. Będę chciał zrobić vloga na ten temat, żeby to gdzieś rozszerzyć i żeby powiedzieć moim zdaniem, skąd są pieniądze na to wszystko, bo według mnie to my za to płacimy, ale to nie teraz będę się o tym tutaj rozgadywał. Ogólnie chciałem powiedzieć, że sytuacja jest nieciekawa i że mam nadzieję, że Izrael się po prostu doigra i zostaną, dostaną w końcu od kogoś tak, że, że się opamiętają z tym, co robią. Zaatakowali Syrię, zaatakowali Damaszek, mnóstwo e, zniszczenia zrobili, zasiali. E, także no nie dzieje się tam dobrze. Jakoś w mediach internetowych, no to o tym wiadomo, że słychać, ale jeżeli chodzi o jakieś inne, no to wy musicie mi dać znać, jeżeli coś mówili po prostu w jakichś T V N-ach, Polsatach czy też T V P. Myślę, że to jest temat ważny, bo to też się może na nas później gdzieś skupić, tak, że Polska może być poprowadzona do nawet w taki konflikt, który jest daleko od nas, bądź też, tak jak mówiłem i przedstawiałem to na moich vlogach, że może być tak, że ludzie z Izraela będą, już dostają właściwie przecież paszporty i może będzie tak, że będą przesiedlani też na tereny Polski i też mam takie wrażenie, że też na pewne części Ukrainy. Może być tak zrobione kiedyś, że część Ukrainy i część Polski będzie po prostu w posiadaniu Izraela. Oby się tak nie stało, ale, ale gdzieś takie też krążą e, przemyślenia niektórych ludzi. Musi mi teraz akurat jeden z drugim szlifierką tam robić. Akurat teraz szlifierką, jak ja robię żywca. A tutaj stoję, bo mam zasięg Wi-Fi z tego, z, z tego zakwaterowania. Dlatego tutaj się po prostu odzywam. Pozdrowienia z Lublina dla wszystkich, Wiesław. Również pozdrawiam Wiesław i, i mam nadzieję, że będzie zaraz tutaj ciszej, że przestaną. Odwrócę kamerę, żebyście zobaczyli. Tam grilla palą. O Izraelu będę jeszcze dyskutował, będą na pewno vlogi o ataku na, na Syrię i tak dalej. No będę się odzywał. Ale chciałem wam pokazać tak, jak to wygląda. To jest to zakwaterowanie, w którym jesteśmy. Zostajemy tam dzisiaj. Przyjechaliśmy po południu. Jest dzisiaj po południu i wracamy, wracamy w niedzielę do południa. Także tak to się przedstawia w rzeczywistości. Taka spokojna ulica. Jedynie co mamy dwa kilometry. No ale nie jest to jakiś problem. sześć minut autem i jesteśmy. Także dzisiaj byliśmy, wykąpaliśmy się, morze jest ciepłe, jest naprawdę fajnie. Tak jak mówię, stąd będą powstawały vlogi. Wiem, że trochę chaotycznie dzisiaj, bo i o Izraelu, i o tym, e, gdzie jesteśmy, no ale to tak czasami bywa, po prostu e, tak musi być. <laughs> Jak nieraz robię te transmisje na żywo. Za chwilę tam wejdę, to zakończę też, pokażę wam, słychać Karima, który tam dokazuje. Widać też, obrócę może kamerę, grilla tutaj palą i Anna mówi, żebyśmy może grilla sobie też zrobili. Unosi się dym. Ja już tutaj widziałem tego grilla, bo tam jest na trampolina i tam za tą trampoliną akurat był położony i nieużywany dzisiaj po południu, a tutaj grillują. Także Nord. No i co? Tak jak mówię, będą vlogi z tego miejsca. Na pewno więcej jak jeden, przynajmniej dwa, ponieważ dzisiaj dużo już nagrałem od samego rana. Nasze przygotowania też do tego, jak tutaj mm, mieliśmy przyjechać. Mamy kluczyk. Widzicie to widać? Widać. Kluczyk i ten. Wejdę tutaj sobie. Tutaj sobie wejdę i, i zaraz będę, będę kończył tutaj tego żywca. Pokażę wam Karima. E, jesteśmy tutaj na ogrodzie. Karim, chodź tu, pokaż się. Pokaż się na... Chodź, będziesz... <laughs> Chodź tu, pokaż się. Chodź tu, pokaż się. Zrób papa jakieś. Papa, powiedz dobry wieczór.